Nie mam dużego kredytu, ale robię to dla pieniędzy, bo jest to mój zawód, tak?
No jasne.
Jak ty robisz wywiad ze mną również dla pieniędzy. Niestety robimy to wszystko dla pieniędzy.
Duży w maluchu.
Natomiast jeśli możemy wrócić jeszcze do pytania o ostatnią głośną aferę mojego skądinąd bardzo prostego apelu wynikającego z prostego odruchu serca dotyczącego uchodźców, to wydaje mi się, że to, jak i pewnie inne problemy, które nas czekają za chwilkę w najbliższej przyszłości, pokazują tylko to, że my w, żyjemy w tej chwili, młodzi ludzie, na duchowej pustyni. No.
Hej, Filip, to nie ten. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami. Duży w maluchu.
Odbieram cię spod Muzeum Narodowego na twoje własne życzenie.
Wiesz co?
Poszerzałeś perspektywy, rozumiem.
Tak, ubogacałem swoje wnętrze. Jeżdżę bardzo dużo, generalnie w Krakowie byłem dziesiątki razy chyba. I jakoś to życie trzeba sobie osłodzić. Eee, szlakiem różnorakich muzeów podążam często. Eee, to jest tak, że ja jestem w ruchu cały czas w trasie od piętnastu lat. Eee, no i wszędzie tam coś muszę znaleźć sobie.
Coś sobie znajdziesz.
Lubię malarstwo poza tym. To jest tak, że jak byłem e, e, buntowniczym piętnastolatkiem, to mama zaciągnęła mnie do Luwru. To był mój pierwszy wyjazd za granicę.
To z wysokiego C zacząłeś.
Tak, i był to dla mnie totalnie koszmarne przeżycie, nie? Mama mnie przeciągnęła po prostu, za co jestem jej bardzo wdzięczny teraz, bo w wieku gdzieś lat trzydziestu zacząłem doceniać malarstwo. I od tego czasu to jakoś tak poleciało. Eee, lubię wszelkiego rodzaju rzeczy, które mnie poruszają, które sprawiają, że moja struna zrozumienia drgnie.
No i przez to może masz taki e, złożony wizerunek na polskiej scenie, nikomu nie pozostajesz obojętny. Ostatnio e, jakaś ilość e, hejtów internetowego pod twoim adresem się pojawiła, a przecież tak bardzo się w hip-hopie tą szczerość powinno cenić z zasady. Ale wracając do tego muzeum, to m, mnie też bardzo poszerzają tego typu e, wizyty, pogłębiają jakieś poczucie estetyki i wrażliwości. A co ty z tego dzisiejszego, z tej dzisiejszej wizyty w muzeum wziąłeś do siebie, dla siebie najcenniejszego?
Dzisiaj?
Tak.
A wiesz co, byłem na jakiejś wystawie grafik różnorakich, ale w sumie w tej chwili poszukuję, bo byłem na wystawie stałej również. Tu jest w ogóle jakaś e, e, malarstwo osmańskie, e, na którym nie byłem, bo była duża kolejka, a miałem tylko chwilę. E, poszukuję w ogóle, próbuję zilustrować na okładce mojej nowej płyty, którą skończyłem, e, obrazy, e, utwory obrazami. W związku z tym znowuż przeciągam się po muzeach, gdzie mogę. Kupuję dosyć sporo albumów i poszukuję, no jeszcze brakuje mi sześciu rzeczy.
Do sześciu utworów, rozumiem. Na sześć stron.
Do sześciu utworów, tak.
No okej.
Bardzo trudne zadanie w ogóle. Wydawało mi się, że to będzie hop-siup, to w ogóle nie jest hop-siup, dlatego że no, chcę, żeby ta więź pomiędzy e, utworem a obrazem, która zazwyczaj przebiega w drugą stronę, to znaczy jest na mojej płycie na przykład utwór Na plaży w Pourville, który został zrobiony o obrazie.
Mhm.
Plaża w Pourville, Moneta, który wisi w Poznaniu. Eee, I to jest w ogóle długa, skomplikowana historia. Obraz został skradziony, to była bardzo głośna kradzież.
Mów mi, mogę jechać?
Nie wiem, bo jest wszystko zaparowane, ale
Ale mogłem, jak się okazało.
mam takiego kolegę Kaczora, który e, jak zrobił prawo jazdy, to wrzucał migacz, liczył do trzech i zmieniał pas.
<laughs> No ale dalej jeździ, a, ale, ale dalej żyje, z tego co wszyscy wiemy, no.
<laughs> Okupił to paroma stłuczkami, ale już teraz... Tak, tak. I nieźle jeździ zresztą po latach.
To wracając do tego malarstwa, co ma twoim zdaniem większą siłę takiego artystycznego wyrazu, słowo czy obraz?
Słowo czy obraz?
Te.
Kurczę, im jestem starszy, tym bardziej uważam, że ani słowo, ani obraz. <laughs>
<laughs> Myślałem, że powiesz, że obraz, bo dzięki temu mogę sobie określić wiele znaczeń danego gestu, danej rzeczy.
mm, mm, trudno, to jest, to jest trudne pytanie. To zależy od dnia tygodnia, nastroju, chwili i tak dalej. E, natomiast ja uprawiam akurat taką sztukę, można powiedzieć, dosyć wymagającą wielu słów, bo wśród w ogóle jakby muzyka z tekstem już wymaga wielu słów, a rap w tym wszystkim chyba wymaga najwięcej słów. No bo żeby zrobić taki kawałek, to trzeba napisać co najmniej dwie szesnastki plus refren lub trzy szesnastki. No i tego jest bardzo dużo. To znaczy, a ja już dosyć długo mówię i staram się to jakoś upraszczać. No, uprawiać może haiku, nie wiem.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Już rzadko się to zdarza, że ktoś ma pytania na wywiadzie z tobą, co?
Wiesz co, ja nie udzielam zbyt wielu wywiadów tak w ogóle.
No ja wiem.
I to nie dlatego, że ja nie mam czasu, tylko tak naprawdę jakoś prasa się nie rzuca drzwiami oknami do mnie, prawda? A zazwyczaj są to jakieś yy, branżowe, że tak powiem, ziomki.
No ale wiesz, to teraz masz dużo więcej tych wywiadów. W ostatnim czasie udzielałeś, co? W związku z tym wsparciem w sposób otwarty imigrantów, za które ci się rykoszetem wypowiedzi, wypowiedzi, tak, bo one nie były zorientowane na ciebie, a na to, co myślisz jako człowiek, jako lider opinii w jakimś sensie, nie?
No trudno to nazwać wywiadami, no wypowiedzi znakowe. Tak. Tak.
Troszeczkę tam ci się dostało w internecie.
Ale co z tego, że mi się dostało w internecie, stary? Jakie to ma w ogóle znaczenie dla mnie?
No.
To nie ma żadnego znaczenia, to są jakieś abstrakcyjne obrazy. Ja rozumiem, że życie toczy się również w internecie teraz, ale dla mnie niespecjalnie tak naprawdę.
Ale te komentarze, które najbardziej hejtowały, z tego co widzę, zniknęły, nie?
Ja
No bo były obraźliwe, tak?
po pierwsze, po pierwsze, jeżeli czuję, że coś powinienem powiedzieć, to to mówię. To się nie zdarza aż tak bardzo często, nie?
A jak się zdarza, to w porządku.
To, to, a jak się zdarza, no poczułem, że powinienem to powiedzieć, dlatego że tak uważam po prostu. Dla, dla mnie to jest zwyczajne, ja nie, nie roz, znaczy rozumiem pewne mechanizmy, które rządzą tym w tej chwili, tym hejtem, e, pewne techniki socjologiczne, które tutaj wchodzą w grę.
Przecież ci ludzie są zmanipulowani, biedni, nie mogę się na nich obrazić, prawda? Oni też gdzieś dostają od kogoś po dupie po prostu. Ktoś to wykorzystuje w swoich niecnych, brudnych interesach politycznych, finansowych, w różnych zależnościach władzy. Ci ludzie są po prostu marionetkami, które są sterowane w jakiś sposób. I być może taka wypowiedź jak moja, skoro by taki odzew nastąpił, to znaczy, że była potrzebna, prawda? W ogóle, tak, w ogóle po pierwsze rozmawiajmy.
Wznieciła jakąś dyskusję.
Jeżeli coś jest problemem, to nie obrzucajmy się od razu wszyscy błotem, tylko rozmawiajmy, tak? Wypowiadajmy swoje osądy, opinie, tak w ogólności, a w szczególności jeśli chodzi, no dla mnie sprawa jest prosta, no wiesz, no chyba nie muszę jeszcze raz powtarzać tego samego. Ehm, mam zgoła odmienną opinię niż ci wszyscy, którzy chcą obrzucać gównem wszystko dookoła, a na końcu samego siebie.
Tak, a myślisz, że w jakimś sensie...
Gdyby to była artystyczna forma wyrazu, mógłbym to zrozumieć, ale to jest po prostu bełkot.
A jakiś kawałek o tym napisać? Nie o hejcie, a o, o, o tym, co się obecnie w Europie dzieje? Nie chodziło ci coś takiego po głowie?
Wiesz co, ja piszę w specyficzny sposób kawałki, ale owszem, moja nowa płyta będzie zupełnie dosyć poważna, no nie będzie tam niestety o dupach i samochodach.
Czyli będzie publicystyka taka troszeczkę.
Będzie publicystyka, no oj będzie.
Mhm.
Wiesz, ja się nie chcę ustawiać w sytuacji a, koleżki, który wygłasza opinię na różne tematy po prostu, wiesz co chodzi. Tutaj czułem po prostu, że muszę zabrać głos, ale ja nie jestem koleżką, który się wypowiada na różne tematy. Ja rapuję, jestem raperem. Mogę...
Czyli wypowiadasz się pod różne tematy.
Ale robiąc swoją, robiąc swoją sztukę, rozumiesz?
Muzykę, tak, sztukę.
Malarz malując obraz, niech będzie oceniany za to, jak maluje, a nie to, ile wódki pije, jaki dziw rucha na boku. Wiesz, o co chodzi?
No ty na to ani pierwszy, ani drugie nie masz czasu, bo dzisiaj pędzisz na drugi koncert po tym krakowskim.
Eee, to jest bardzo intensywny weekend, tak.
Następnie będzie, będzie teledysk, słuchaj, wieczorem, w nocy, to już chyba nad ranem pewnie w Tatrach.
Ta, ta, jutro, ta, jutro Tatry, dzisiaj dwa koncerty, w tym nasz festiwal Szpadyzorny, <laughs> który jest sold outem w ogóle, muszę się troszeczkę pochwalić, jak jestem w telewizji, prawda?
Czy to jest jutro Tatry, tak? I co nikt...
Jest sold outem, wyprzedaliśmy fajnie studio, jest przyjemnie. Eee, potem jadę na drugi koncert, z drugiego koncertu wracam przez Kraków, jadę do Zakopanego, żeby nakręcić w Tatrach ujęcia do jednego z teledysków, a dzisiaj kręcę w ogóle w klubie drugi teledysk, też ujęcia, bo robimy to jakby tam symultanicznie, dużo rzeczy na raz, po to, żeby stamtąd pojechać do Lublina i z Lublina do Poznania i bang.
Jasne. No stary, ale przecież powiedz mi, czy ty to robisz z miłości, czy z potrzeby konsum- z potrzeb konsumpcyjnych, że tak powiem, no.
Robię to, robię to po części dla pieniędzy.
Duży kredyt i tak dalej, nie wiem.
Nie, nie mam dużego kredytu, ale robię to dla pieniędzy, bo jest to mój zawód, tak jak ty robisz wywiad ze mną również dla pieniędzy.
No jasne.
Niestety robimy to wszystko dla pieniędzy, chociaż w istocie być...
Ale przede wszystkim, wiesz, cieszę się, że z tobą mogę pogadać. To jest dla mnie rozwojowe. To jest taka moja mała wizyta w muzeum, stary.
<laughs> Natomiast wiesz, w istocie bycie grajkiem polegało ongiś na tym, że wychodziłem przed chałupę i grałem, bźdukałem dla siebie albo rymowałem dla siebie i dla sąsiadów, czyniąc tym po prostu swój dzień.
Wędka.
Natomiast jeśli możemy wrócić jeszcze do pytania o ostatnią głośną aferę mojego skądinąd bardzo prostego apelu wynikającego z prostego odruchu serca dotyczącego uchodźców.
To wydaje mi się, że to, jak i pewnie inne problemy, które nas czekają za chwilkę w najbliższej przyszłości, pokazują tylko to, że my w, żyjemy w tej chwili, młodzi ludzie, na duchowej pustyni. No. Rozwój technologiczny jest ogromny. Filmujesz mnie w tej chwili na pięć kamer. Wiesz, dwadzieścia lat temu, żeby to zrobić, to przecież Woronicza musiałby przyjechać na trzy samochody, nie?
W nocy. Tak.
A teraz, wiesz, robimy to sobie tutaj. Każdy ma niby dostęp do wszystkiego, każdy ma swój ekranik, który niby go łączy ze światem, a tak naprawdę wydaje mi się, że takie sprawy jak ta pokazują, jak bardzo nas właśnie dzieli, jak bardzo nas wyciąga ze świata, wyalienowuje, jak bardzo nas obudowuje niewidzialnym murem.
Czyli
I mury rosną cały czas, tak. Wiesz, to, że rzucamy w kogoś złym słowem, przecież jest jakimś działaniem na energiach. To nie jest coś wyabstrahowanego z rzeczywistości. To się nie dzieje na Marsie, tylko to się dzieje tu wśród nas. Jeżeli nazywam kogoś skurwysynem, to wiesz, za tym coś idzie, prawda? To są słowa, to jest energia wypowiedziana. Jeżeli podejdziesz do tego karmicznie,
mająca skrzywdzić jakby drugiego człowieka jeszcze.
mająca krzywdzić, a, a czym się kończy chęć krzywdy?
Tak.
Zawsze się kończy skrzywdzeniem samego siebie. No tym to się nieuchronnie zawsze kończy. Każda rewolucja, czy jest na zewnątrz, czy jest w środku, kończy się obaleniem samego siebie tak naprawdę. I ci ludzie, którzy tak bardzo bluzgają również, ty, ja, wszyscy, pogarszamy swoją karmę w ten sposób. I teraz sobie narysuję kropkę na czole, k***a, i będę nauczał, ja pierdolę.
Wierzysz w to?
Wierzę w to, nie wiem, piszę o tym często teksty, wiesz o co chodzi. To, w co ja wierzę, to jest moja prywatna sprawa. Piszę o tym często teksty i te teksty są wspólną jaźnią mnie, moich słuchaczy, moich przodków, moich inspiratorów, moich przyjaciół, moich wrogów, moich interlokutorów i wszystkich szpadyzorów w galaktyce, wiesz co chodzi?
Chodzi mi bardziej o to, stary, czy, czy ty wierzysz w karmę, w to, że to, co dajemy, do nas powraca.
Dla mnie to tajemne sprawy na dnie szklanki wśród fusów kawy.
Dobrze.
To się ciągle zmienia, w co ja wierzę. Wiesz o co chodzi?
No dlatego też dzisiaj byłeś w muzeum chociażby.
Jestem, jestem trochę rapowym Miłoszem, który tak bardzo wątpi i tak bardzo chce wierzyć w tej samej chwili.
To wszystko wpływa.
No. Ale staram się wierzyć i wątpić z całego serca. Po prostu.
Dobra.
Uważam, że to są szczere rzeczy, które powinniśmy robić. Są pewne, są pewne rzeczy. Jak kiedyś nie miałem pieniędzy na przykład, to bardzo chciałem mieć super samochód. Wiesz o co chodzi? Pożyłem kilka lat i stwierdziłem, że to jest w ogóle gówniany pomysł, kurwa, i nieistotna sprawa, wiesz. A na przykład to, czy zastanawiasz się nad tym, czy jest karma, czy jest coś innego, jest ważne. Rozmyślanie w ogóle jest ważne.
Subskrybuj Dużego w Maluchu. Czytał Tomasz Knapik.